Mam nadzieję, że to nietypowe rozpoczęcie zaskoczyło Was równie mocno jak agenci pukający do drzwi jednego z zagranicznych youtuberów, bo od tego sobie dzisiaj zaczniemy. Hasbro to firma, która większości z nas kojarzy się raczej dobrze. Wiecie, różne zabawki, gry planszowe, takie jak chociażby Monopoly, Świnka Peppa i inne. Znaczy Świnka Peppa to nie gra planszowa, ale wiecie, o co chodzi. Nikomu nie przyszłoby do głowy, że firma zawiadująca takimi markami mogłaby na kogoś nasłać, nazwijmy to, najemników. Cóż, nic bardziej mylnego. Hasbro posiada w swojej długiej liście marek także taką o nazwie Wizards of the Coast, która odpowiedzialna jest za karciankę Magic the Gathering. Na początku maja ma ukazać się nowe rozszerzenie do gry zatytułowane March of the Machine: The Aftermath. No i jakimś sposobem Dan Cannon, youtuber znany jako Old School M T G, wszedł w posiadanie boosterów wcześniej i pokazał je na swoim kanale, przez co ujawnił około siedemdziesiąt pięć procent limitowanego zestawu, który miał zostać wydany. W ciągu najbliższego tygodnia do drzwi youtubera zapukali agenci Pinkertona i teraz kto to jest? Tutaj bez zbędnych kombinacji odwołajmy się zwyczajnie do Wikipedii. Pinkerton. Amerykańskie przedsiębiorstwo zajmujące się ochroną mienia i osób oraz wykonujące usługi detektywistyczne, założone w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku przez Alana Pinkertona. Sam założyciel stał się rozpoznawalny, kiedy odkrył spisek mający na celu zamordowanie prezydenta elekta Abrahama Lincolna. Apogeum działalności agencji przypada na lata osiemdziesiąte dziewiętnastego wieku, kiedy miała ona mieć większą liczbę ludzi niż ówczesna armia amerykańska. Sprawiło to, że między innymi stan Ohio zakazał jej działalności na swoim terytorium, obawiając się, że może być ona użyta jako prywatna armia. No i jeżeli stan zakazuje jakiejś organizacji działalności na swoim terenie, bo się jej obawia, to już coś znaczy. W internecie można znaleźć trochę informacji, jakoby ci ludzie mieli swoje za uszami. No i ci najemnicy zapukali do drzwi Dana z żądaniem, aby ten oddał wszystkie karty z niewydanego zestawu, gdzie forma, w jakiej to zrobili, nie była najprzyjaźniejsza. Drzwi agentom otworzyła żona Dana, którą agenci, można powiedzieć, zastraszyli swoim zachowaniem i podobno częściowo wtargnęli do mieszkania tak, że ta nie mogła zamknąć przed nimi drzwi. Cała ta sytuacja i zachowanie agentów miała doprowadzić później kobiety do płaczu. Taka jest wersja Dana, Natomiast Wizards of the Coast ma co do tego odmienne zdanie i twierdzi, że do żadnego zastraszania nie doszło. Agenci mieli grozić Danowi eskalacją sytuacji i wezwaniem lokalnych władz i organów ścigania w sprawie naruszenia praw autorskich i kradzieży oraz zagrozili mu grzywną w wysokości dwustu tysięcy dolarów. Cała sytuacja zapewne na długo pozostanie w pamięci Dana i jego partnerki i wydaje mi się, że można to było rozwiązać zupełnie inaczej. Jakoś skontaktować się i w normalny sposób zażądać zwrotu kart, zamiast wysyłać najemników, ale w końcu to Ameryka. Uwielbiam Kung Fu Pandę, dlatego z radością przyjąłem informację o tym, że ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma zadebiutować czwarta część przygody wojowniczej pandy. Już teraz otrzymaliśmy pewne informacje dotyczące fabuły filmu, a ujawnił je aktor podkładający głos w oryginalnej angielskiej wersji, czyli Jack Black. Otóż w nadchodzącym filmie mamy ujrzeć Po, który będzie trenował swojego ucznia oraz zmierzy się z nowym przeciwnikiem, który ma być najgorszym ze wszystkich do tej pory. Złoczyńca zwany Kameleonem ma ponoć posiadać umiejętność przywoływania wszystkich przeciwników, z którymi mierzył się Po, a ten będzie musiał ich ponownie pokonać. Zapowiada się dość ciekawie. Co do motywu nauczyciela i ucznia, to ciekaw jestem, czy twórcy pójdą w stronę zrobienia z Po dojrzałego wojownika coś na kształt jego nauczycieli, mistrza Shifu i Oogwaya, i nowy uczeń pandy w wyniku akcji filmu zostanie jego następcą, nowym smoczym wojownikiem. To by miało sens. Dla wszystkich fanów planszówek i wiedźmińskiego uniwersum mam dobrą wiadomość. dwudziestego pierwszego czerwca tego roku ma ukazać się gra Wiedźmin Stary Świat. Jej cena wynosić będzie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i zakupicie ją na stronie sklepu rebel kropka p l. Jak coś, to nie jest materiał sponsorowany, a mógłby być. Firma Go On Board, czyli wydawca gry, wypuścił z tej okazji dziewięćdziesięciominutowy materiał wideo objaśniający, na czym polegać będzie sama rozgrywka. Ogólnie chodzi o to, że na wiele lat przed znanymi nam z książek czy gier wydarzeń zostajemy wrzuceni do wiedźmińskiego świata, gdzie wcielimy się właśnie w Wiedźmina. Będziemy mogli wybrać sobie, do jakiej szkoły chcemy przynależeć, gryfa, żmii czy wilka, i wyruszymy w świat polować na wszelakiej maści monstra. Zawartość gry wygląda dość okazale, ponieważ mamy tutaj piękną planszę z mapą świata, zestawy kart zawierające potwory oraz przedstawiające je figurki i znaczniki. No generalnie wygląda to na masę szmerów i bajerów. Tak więc jeżeli ktoś lubi spędzać czas przy planszówkach, to zdecydowanie znajdzie tu coś dla siebie.
Pojawił się zwiastun trzeciego sezonu Netflixowego Wiedźmina i cóż można o nim powiedzieć. Jest krótki i momentami zabawny. Oglądałem go z pewnym smutkiem, bo czułem się jak na spotkaniu pożegnalnym. Chodzi mi tutaj oczywiście o to, że to prawdopodobnie ostatni raz, kiedy widzimy Henry'ego Cavilla wcielającego się w postać Geralta. Niestety chyba jedyny z aktorów, który chciał wyciągnąć tę serię na przyzwoity poziom, żegna się z produkcją. No i nie dziwię mu się. Jeżeli chcecie poznać szczegóły tego odejścia, to odsyłam Was do poprzednich materiałów, gdzie dokładniej omawiam te kwestie. Linki będą w opisie. Wracając do zwiastunu. Mamy tutaj takie typowe zwiastunowe, generyczne sceny fantasy. Tak to przynajmniej dla mnie wygląda. Widzimy, jak Ciri ścigana jest przez Dziki Gon, gdzie przy postaci Ciri na chwilę bym się zatrzymał. Czy ona wam wygląda na młodą dziewczynkę? Ja wiem, że aktorzy z czasem dojrzewają, ale tak jak w pierwszym sezonie Ciri mi jako tako pasowała, tak odnoszę wrażenie, że z każdym następnym sezonem będziemy dostawać tak mocno różniącą się od siebie wersję tej postaci, że przy końcowych epizodach miast młodej dziewczyny będziemy widzieć styraną życiem kobietę po przejściach. Jeszcze jedna śmieszna rzecz wpadła mi w oko, mianowicie Yennefer z wyprzedaży letniej z H M U. Z tego co pamiętam, to postać Yennefer kojarzymy z czernią i bielą, z bzem i agrestem, a nie z jakimiś ciuszkami we wzorki z wyprzedaży. Nie wiem. Nie potrafię już na poważnie traktować tej produkcji. Zresztą, jeżeli twórcy nie traktują jej na poważnie, to z jakiej racji ja jako odbiorca bym miał? Sam sezon trzeci będzie podzielony na dwie części. Pierwsza ukaże się dwudziestego dziewiątego czerwca, a druga dwudziestego siódmego lipca. W kolejnym sezonie, o ile do niego dojdzie, Henry'ego ma zastąpić Liam Hemsworth i myślę, że wtedy zobaczymy kompletny odpływ widowni. Nie ma co moim zdaniem nawet doszukiwać się jakichś smaczków i ciekawostek w zwiastunie, bo finalny produkt może po raz kolejny zaskoczyć nas ilością autorskich pomysłów z pomiędzy dolnej części pleców. Zanim przejdziemy do zdjęć, słów parę o odtwórczyni Galadrieli w amazońskim serialu, która chce zjeść ciastko i mieć ciastko. O co chodzi? Otóż Morfydd Clark próbuje opowiedzieć się zarówno po stronie przeciwników serialu, jak i po stronie osób, którym przypadł on do gustu. Przytoczmy sobie jej wypowiedź. Sama jestem fanką gatunku, czytałam książki, które potem zostały zaadaptowane w jakiś sposób i czasami patrzyłam na coś myśląc, ten dom nie powinien tak wyglądać. Dlatego to rozumiem.
Najwspanialsze w tych wszystkich krainach i postaciach jest to, że one nie istnieją, a mimo to są tak bardzo realne w umysłach wielu fanów. Przez to wiem, że nie da się niestety wszystkich zadowolić. Jednocześnie szanuję to, że fani chcą chronić swoją wizję Galadrieli, ponieważ wiem, że gdybym sama była po tamtej stronie, to czułabym się tak samo. Czuję odpowiedzialność za nią. Czuję się odpowiedzialna za to, aby ochronić ją przed krzywdą. I z jednej strony można sobie pomyśleć, że miłym zaskoczeniem jest usłyszenie takich słów z ust aktorki, która odgrywała główną postać, która z kolei kompletnie większości fanów do gustu nie przypadła. Jednak nadal są to tylko słowa. Morfydd mówi, że czuje się odpowiedzialna za swoją postać, że jest fanką gatunku i rozumie uczucia towarzyszące fanom, kiedy ci widzą, że robi się coś kompletnie odwrotnego od tego, co jest w materiale źródłowym. Jednak nic z tym nie robi. Nie słyszeliśmy o żadnych problemach na planie związanych z tym, że ta sprzeczała się ze scenarzystami, że nie tak powinna wyglądać jej postać. Nie widzimy tu sytuacji podobnej chociażby do tej z Henrym Cavillem i odgrywanym przez niego Geraltem. Jeżeli aktor faktycznie czuje więź z postacią, którą ma odgrywać i czuje się odpowiedzialny, to wypadałoby, aby udowodnić to czynami, a nie pięknymi słowami. Może w drugim sezonie ulegnie to jakiejś poprawie. Kto wie. Tymczasem, będąc przy drugim sezonie, na portalu Redanian Intelligence pojawiło się takie oto zdjęcie ukazujące postać Isildura w towarzystwie jakiejś kobiety. No i generalnie co w tym ciekawego? A to, że pierwszy sezon skończył się tak, że dużo wskazywało na to, że Isildur zginął, co oczywiście nie miałoby sensu, jeżeli spojrzymy na kanon, ale dla Amazona to żadna przeszkoda i równie dobrze mogli go uśmiercić w pierwszym sezonie, a gdzieś w ostatnim sprawić, że siły ostatniego sojuszu pod wodzą walecznej Galadrieli rozniosłyby naszego Halbrando Saurona. W każdym razie fajnie wiedzieć, że chociaż tyle z materiałem źródłowym się pokrywa, że postać Isildura nadal żyje. A patrząc na tę dwójkę, zapewne możemy się spodziewać jakiegoś wątku romantycznego w nadchodzących epizodach. jedenastego sierpnia ma odbyć się pokaz T H Q Nordic Digital Showcase. Z tej okazji został wypuszczony zwiastun promujący wydarzenie zawierający tytuły wydawcy. Wśród nich pojawił się krótki fragment z Gothic Remake,
Oh, oh, here I come. Oh. Here I come. Oh.
co zasugerowało fanom, że podczas wydarzenia mogą spodziewać się nowych informacji odnośnie tytułu. Aktualnie jesteśmy co jakiś czas raczeni screenami i małymi newsami związanymi z produkcją. Być może przy okazji tak dużego wydarzenia wydawca pokusi się o pokazanie czegoś więcej. Może będzie to kolejny zwiastun ukazujący fragment świata gry, a być może doczekamy się chociażby fragmentu gameplayu z gry. Cóż, musimy poczekać do jedenastego sierpnia, aby się o tym przekonać.
W ostatnim czasie na kanale pojawiły się następujące filmy. Przedstawiliśmy Wam historię Eredina, przywódcy Dzikiego Gonu. Zanurzyliśmy się w tolkienowskie legendarium w materiale, który odpowiadał na często zadawane przez Was pytania. Pozostając w klimatach Śródziemia, wypuściliśmy materiał biorący pod lupę pracę samego profesora. A ostatnio pojawił się dość obszerny materiał o Wiedźminach Cechu Gryfa. Ponadto na kanale Novum pojawił się materiał o największych wojownikach w historii oraz drugi o największych zamkach. Kto jeszcze nie widział tych filmów, tego zapraszam do nadrobienia zaległości. Tak jak zapowiadałem w poprzednich odcinkach, udałem się wreszcie do kina na Dungeons and Dragons Honor Among Thieves. Trochę mi na to zeszło, bo film w kinach jest już jakiś czas, a ja na seansie byłem przedwczoraj, także część z Was pewnie już się z produkcją zaznajomiła, a ci, co nie mieli jeszcze okazji, to śpieszcie się do kin, zanim go zdejmą, bo jest to fantasy, jakiego zdecydowanie brakuje na dużym ekranie. Już po samych zwiastunach widać było, czego możemy się spodziewać w kinie. Dużej dawki humoru i akcji w wykonaniu zgrai nieogarniętych bohaterów, a w tle przewija się opowieść o ratowaniu świata przed złymi magami i fałszywymi współpracownikami. I tak dokładnie jest. Luźna, przyjemna historia z masą pięknych widoków i elementów fantasy. Całość naszpikowana jest masą zwrotów i co ciekawe, ich ilość wcale nie męczy odbiorcy, a faktycznie zaskakuje i często powoduje uśmiech na twarzy. Można wręcz powiedzieć, że jest to film z gatunku familijnego fantasy. Nie ma tu niesamowicie skomplikowanego głównego wątku fabularnego, ale wcale nie przeszkadza to w odbiorze materiału. Dwie godziny minęły mi jak z bicza strzelił, a przy tym ani na moment nie poczułem się znudzony i ciągle chciałem wiedzieć, co będzie dalej. Czy to właśnie nie jest czasem wyznacznik dobrego filmu? Świat przedstawiony jest w taki sposób, iż nieznajomość uniwersum wcale nie przeszkadza w jego odbiorze. To, co musi zostać wytłumaczone widzowi, zostaje wytłumaczone, ale nie w nachalny i nudny sposób. W zasadzie jedyny zarzut, jaki mam do całej produkcji, to zbyt częste posługiwanie się flashbackami jako elementem narracyjnym. Ten pojawia się bodajże przy każdej nowej postaci. Ma to swój urok i każdy flashback zrobiony jest z dużą dozą humoru, ale czasem przydałby się powiew świeżości. Oczywiście wieloletni fani znajdą całą masę nawiązań do kultowych er pe gów czy samej mechaniki gry. Można w sumie powiedzieć, że główni bohaterowie to postacie graczy kombinujący, co robić dalej, a cała przygoda zaczyna się od kultowego Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Nie wszyscy bohaterowie dostają jakoś mega rozbudowane backstory, jak chociażby w przypadku druidki Doric, ale wszystkich ich naprawdę da się polubić. Ciężko jest opowiedzieć coś więcej o filmie, nie posługując się spoilerami, a jako że nie chcę psuć wam zabawy, to zachęcam was do odwiedzenia najbliższego kina. Widowiskowe sceny walki, pościgi i dobra zabawa gwarantowana. Ostatnio na portalu Gry Online ukazał się ciekawy wywiad z Jackiem Rozenkiem, czyli polskim aktorem, który podkłada głos pod growego Geralta z Rivii. Dla większości fanów serii postać pana Jacka jest już nierozerwalnie połączona z postacią Geralta i jak sam aktor twierdzi, postać ta nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i jest on pewien, że Geralt jeszcze powróci. Cóż, są to bardzo ciekawe słowa, zwłaszcza w obliczu nadchodzących nowych odsłon serii Wiedźmin czy potencjalnych remake'ów wcześniejszych części. Jacek Rozenek w wywiadzie oznajmił, że czuje się na siłach, aby ponownie wziąć udział przy pracy nad dubbingiem gry i że jeżeli C D Projekt zadzwoniłby do niego z taką propozycją, to ten bez wahania by się zgodził. Dobrze słyszeć, że po przebytej chorobie odtwórca głosu Geralta czuje się już lepiej i że jest gotów raz jeszcze użyczyć swego magicznego głosu. Swoją drogą cudownie byłoby usłyszeć ten głos raz jeszcze, czy to właśnie za sprawą odświeżonych dialogów w odnowionych częściach, czy jako cameo Geralta w zupełnie nowych grach. Liczę, że w takiej czy innej formie doczekamy się powrotu Geralta z Rivii. I na koniec coś z humorkiem. Od czasu do czasu tworzymy filmy z serii Co Gdyby, gdzie rozważamy różne wersje wydarzeń w tolkienowskim legendarium. No i zawsze poruszamy się w tych filmach w ramach tego jednego uniwersum. Dziś jednak możemy za sprawą jednego z filmów na TikToku zobaczyć, jak potoczyłyby się losy Śródziemia, gdyby do akcji wkroczył Darth Vader.
Something is wrong. Fucking hell.
We need to throw the ring into the lava immediately.
Stay where you are, kids.
Is that Sauron?
Middle-earth is now under the Empire. I've come for the ring.
No! We will destroy the ring!
I don't think so.